Kochani, dzisiaj taki temat, który dotyczy nas wszystkich, w sensie takich jednostkowych doświadczeń z ludźmi w pracy, czy z bliskimi w życiu prywatnym, towarzyskim, ale też globalnie, tak, jako społeczeństwo, bo jeżeli chodzi o manipulację, również tutaj jesteśmy bardzo mocno poddawani temu i przyzwyczailiśmy się do pewnych zachowań, pewnych marketingowych zasad, które gdyby nam się to przytrafiło w życiu takim codziennym czy prywatnym, to moglibyśmy naprawdę na to zwrócić uwagę, a tu jesteśmy często no już przyzwyczajeni, że to normalnie. Czy na przykład mamy tutaj jakąś cenę za jakiś produkt i niby ma być go 25% więcej niż w normalnym opakowaniu, ale nikt nie sprawdzi tego, jak regularne opakowanie wygląda, oprócz tych dociekliwych. <laughs> I może się okazać, że to jest wcale nie 25, a 20, ale kto by się tam czepiał, tak? I każdy machnie ręką. Ale takie manipulacje są na porządku dziennym, szczególnie w internecie, gdzie ktoś podaje się za kogoś innego, szczególnie na jakichś portalach randkowych. To jest cudowne miejsce dla manipulatorów, żeby czerpać tam po prostu energię, czerpać pewne swoje cele, czy to są po prostu cele związane z seksem, czy to są cele po prostu związane z jakimś po prostu grą, bawieniem się drugim człowiekiem, czy podwyższeniem sobie własnego poczucia wartości. Jakikolwiek to jest cel, takie miejsca właśnie są doskonałe. Internet to jest cudowne miejsce, żeby właśnie podsycać emocje innych, konflikty i tym manipulatorzy uwielbiają się najadać. Także <laughs> potrzebujemy uważać to, co czytamy, w co wchodzimy, jakie posty przyciągają naszą uwagę, bo tutaj no nawet jeżeli jesteśmy bardzo świadomi, rozwijamy się duchowo, no to bardzo często gdzieś przyciągnie naszą uwagę jakiś właśnie nagłówek.
I właśnie kampanie prezydenckie czy jakieś inne polityczne są wspaniałym takim miejscem, gdzie my możemy właśnie takie nagłówki porywające, prawda, manipulujące obserwować. No i tutaj nie chodzi o to, że może ty się nawet złapiesz na to, bo może masz już wyrobione jakieś swoje zdanie, ale chodzi o to, żeby nie dać się porwać tym emocjom, tak? Żeby zachować spokój, żeby się nie dać sprowokować do właśnie takich emocji swoich wewnętrznych. A jeżeli już to się zadzieje, no to przyjrzyj się, <laughs> co tu jeszcze takiego w tobie to porusza, że no, reagujesz na to, tak? Że jesteś reaktywny. Także my z tym mamy do czynienia naprawdę na co dzień, w bardzo, bardzo wielu sytuacjach i w jakiś sposób się trochę uodporniliśmy, ale też znieczuliliśmy. I na to chcę Was bardzo tutaj uczulić, ponieważ wtedy Wasza energia płynie do osób, które właśnie w ten sposób ją pozyskują, tak? Dostają uwagę, ty się zaplączesz w jakąś dyskusję, czy gdzieś z kimś, czy chociażby przeczytasz jakiś komentarz, który cię po prostu mówiąc wprost wkurzy. No i pytanie, co ty z tym robisz? Czy ty <laughs> <laughs> dalej chcesz w to brnąć i tam się pienisz i gotujesz i może jeszcze coś komuś odpiszesz, czy po prostu gdzieś zostawiasz to. W takich przypadkach, kiedy my z taką prowokacją emocjonalną od manipulatorów się spotykamy, tu najlepiej po prostu ukrócić to, tak? Na spokojnie, ale bardzo zdecydowanie powiedzieć, mam inne zdanie i po prostu nie będę o tym rozmawiać i nie mam takiej potrzeby. I już nie wchodzić w żadne dyskusje, nie dać się prowokować, bo oni właśnie tutaj nas wtedy zahaczają. Czy to jest przestrzeń publiczna, czy przestrzeń internetu, czy to jest taka codzienna przestrzeń z jakimiś osobami. Jak takich manipulatorów my w takiej przestrzeni naszej, jakiejś takiej już bliższej może niż społeczna, szeroko społeczna możemy rozpoznać? No to są osoby, które często przedstawiają się jako do rany przyłóż, jako bardzo przemiłe, bardzo pomocne, bardzo prospołeczne, ale naprawdę <laughs> to jest tylko ściema po prostu. Nawet właśnie w takich jakichś rekrutacyjnych testach to osoby bardzo często właśnie przedstawiają się jako osoby, które grają na grupę, nie na siebie, ale jest wręcz odwrotnie. One w doskonały sposób potrafią czytać emocje innych ludzi i oczekiwania społeczne i w jakiś sposób mogą coś uzyskać, ale nie w tak ordynarny sposób, jak to robią narcyzi czy psychopaci. I oni są paradoksalnie, może no nie są, że bezpieczni, ale bardziej bezpieczni, bo my już nauczyliśmy się często rozpoznawać. To jest wiedza, która gdzieś tam do nas dociera dużo dłużej i te ich manipulacje są dosyć mocno ordynarne, znaczy bardziej ordynarne niż manipulatora. Są też nastawione na często szybki efekt i tutaj jest też potrzebny drugi człowiek, tak? Uwaga drugiego człowieka, robienie takiego bardziej spektakularnego zamieszania, którym się karmią. Natomiast jeżeli chodzi o manipulatora, on jest bardzo cierpliwy, on potrafi poczekać, on potrafi snuć intrygi, on potrafi długo przyglądać się, czerpać właśnie samą satysfakcję z przemyśliwania tych intryg, z samego planowania zemsty. Tutaj, jeżeli ma nawet właśnie taką jakąś sytuację, gdzie czuje się pokrzywdzony, niesprawiedliwy i ona wywołuje w nim duże napięcie, dużą niezgodę, bo coś nie jest tak, jak on sobie zaplanował, tak po jego myśli. I tutaj ma bardzo duży konflikt, duże napięcie, no to napięcie będzie sobie redukował poprzez chęć zemsty. I nawet samo planowanie zemsty, czy te etapy, w których ma docierać do tej zemsty, są dla niego ulgą. I tylko w ten sposób może sobie tą ulgę przynieść. Także właśnie w ten sposób możesz taką osobę rozpoznać, że ona nie patrzy w siebie, okej, przydarzyło mi się coś, co mi to pokazuje, nie przyjmuję tego, nie, okej, dobra, tak się życie potoczyło, gdzieś tutaj coś straciłem, popełniłem błąd, patrzę na swoje błędy, patrzę na zachowanie innych, a <laughs> no i wyciągam wnioski, tak, z tego wszystkiego dla siebie. Gdzie się pomyliłem, gdzie ktoś się pomylił, jak mógłbym, mogłabym lepiej zareagować, rozwiązać tą sprawę. Nie, to zupełnie nie o to chodzi. Tu dążeniem manipulatora będzie to, że to nigdy nie jest jego wina, a nawet jeżeli już świat go zmusił do częściowego przyznania się do jakichś popełnienia błędów, to tam, gdzie dla jego ego jest to bardzo niewygodne, będzie za wszelką cenę chciał zrzucić winę na ciebie i przyzna ci trochę racji, może będzie chciał zawrzeć pewien sojusz, ale pamiętaj, że ten sojusz dla ciebie on <laughs> nigdy nie jest dobry, bo gdzieś już manipulator w tym momencie no, planuje jakąś kolejną <laughs> manipulację, intrygę, tak, gdzie tutaj właśnie przerzucić odpowiedzialność na ciebie, przerzucić winę na ciebie i jeszcze cię zastraszyć może, albo właśnie podziałać takim lękiem, tak, działać na lęku. I te działania manipulatora będą bardzo często subtelne. One, tak jak powiedziałam, nie są takie ordynarne jak u psychopaty. Natomiast będzie on działał, rozgrywał czy całą społeczność, czy gdzieś tam współpracowników, szefa, właśnie urabiając go, podszeptując różne negatywne historie na temat innych, albo na przykład na zasadzie dziel i rządź, czyli tutaj zasady Machiavelliego, żeby właśnie konfliktować osoby, czyli na przykład osoby, które podejrzewa, że może trzymają gdzieś sztamę i ma psychozę na punkcie właśnie tego, że mogłoby mu to zaszkodzić gdzieś, że ktoś jakieś sojusze zawiera, a jego w tym nie ma. Czy to jest w rodzinie, czy wśród znajomych, no to będzie chciał skłócić te osoby, coś właśnie nagadać jednej na drugą i będzie wystawiał waszą znajomość no, na dużą próbę. I tutaj naprawdę trzeba bardzo dużej uważności i przede wszystkim czucia, powrotu do czucia, bo manipulatorzy doskonale potrafią rozgrywać osoby bardzo inteligentne i dużo inteligentniejsze niż one. Ale to dlatego, że jeżeli ty opierasz swoje obserwacje i swoje relacje na umyśle, na tym, co w umyśle, tak, co widzisz, co ci ta osoba mówi, co jest racjonalne, no to ta osoba manipulująca, ten makiawelista, on potrafi naprawdę tak zadziałać, że on wyprowadzi twój umysł w pole. On potrafi zdezorientować swoją ofiarę, obniżyć swoje poczucie wartości, powiedzieć coś takiego jakby dyskwalifikującego, żeby wyprowadzić cię z równowagi, czy właśnie zdenerwować ciebie, czy obniżyć właśnie tak, trafić ten jakby twoją piętę achillesową tam, gdzie jest twój słaby punkt, może masz jakieś kompleksy.
Robić zamieszanie, no i wiele, wiele, wiele intryg. Ja nie jestem w stanie nawet tego wszystkiego tu powiedzieć na tym filmie. Jeżeli chcesz zgłębić ten temat, to jest dużo, dużo takich książek, które mówią o właśnie tej mrocznej triadzie, no i też o manipulatorze, o manipulacjach. Jeżeli czujesz, że gdzieś właśnie w twoim bliskim otoczeniu jest taka osoba i się na to łapiesz, no to warto sięgnąć po to, bo ta wiedza jest naprawdę otwierająca oczy i my często osoby wrażliwe, osoby empatyczne jesteśmy bardzo dobrymi kąskami dla takich osób. I tutaj właśnie powrót do czucia tego, co mówi twoje ciało, będzie doskonałą, doskonałą drogą i kierunkiem, żeby nie dawać się na manipulacje. I my jako cywilizacja do tego czucia potrzebujemy wrócić. Jeżeli chciałbyś, chciała popracować właśnie nad takim powrotem do czucia, to bardzo Ci polecam właśnie pracę z ciałem. Tutaj właśnie nasze sesje, które prowadzimy z Tomą na poziomie pracy z ciałem, pracy z energią, pracy z umysłem, gdzie wszystko jednocześnie <laughs> łączymy i na tych wszystkich poziomach właśnie fizycznej, energetycznej czy umysłowej podświadomości pracujemy jednocześnie, ponieważ jeżeli jakiś manipulator rozpracował ciebie, jesteś w jego sieci, no to on będzie chciał również w tej strefie fizycznej, no będzie cię zahaczał, tak? To wszystko się będzie w twoim ciele odkładać i potem z łatwością możesz wpadać w innych okolicznościach, w innych sytuacjach. Na przykład jeżeli to był twój rodzic, tak? I jesteś ofiarą właśnie takiego manipulatora, to potem możesz trafić na takiego partnera, możesz trafić na takiego szefa. Już będziesz bardzo wyćwiczony i podatny na bycie ofiarą takiej osoby. Bo na przykład co mi się pokazało, że mając takiego rodzica, możesz albo stać się jeszcze większym manipulatorem i chcieć przechytrzyć <laughs> innych i po prostu to cię doprowadzi do <laughs> takiego kierunku, że po prostu będziesz chciał dominować nad innymi swoimi manipulacjami, albo w drugą stronę. Będziesz chciał grać ofiarę, bo w ten sposób unikałeś konfrontacji i tego, że ten rodzic zrobi ci jeszcze większą krzywdę. Także zachęcam Was właśnie do takiej pracy z ciałem, tutaj właśnie do sesji, czy ze mną indywidualnych, czy tych sesji holistycznych, które z Tobą prowadzimy. Bo tutaj trzeba się zawsze przyjrzeć już takiej kwestii duchowej, prawda?
Co we mnie powoduje, że ja daję się nabrać takim manipulacjom? Co jest we mnie? Może ja jakieś właśnie mam doświadczenia z dzieciństwa, z rodzicem, może wpadłam w taki długo, wieloletni związek, relację. Może w takiej relacji byłeś, byłaś wiele lat i potrzebujesz po prostu się temu wszystkiemu poprzyglądać i też uwolnić z ciała no to, co się do niego przykleiło energetycznie. Po prostu kiedy my jesteśmy w ciągłym zagrożeniu, bo my podświadomie to czujemy, że my jesteśmy w zagrożeniu przy takiej osobie, to nasze ciało się spina, ono reaguje. I potem idziemy z takim spiętym ciałem i albo nawet chcemy wywoływać u innych osób właśnie, które nawet może normalnie nie są skłonne do takich zachowań. Chcemy wywoływać takie sytuacje, w których ktoś właśnie tak się zachowa, że my będziemy odgrywali tą relację z manipulatorem. Albo będziemy po prostu zwyczajnie podatni. I tu potrzebujemy pracować duchowo z tym na dwóch poziomach. Właśnie takiej wiedzy, takiego zobaczenia, też połączenia tego z wiedzą psychologiczną, pracą z ciałem, ale zobaczenia, kto w moim otoczeniu, czy może ktoś z moich rodziców, czy rodzeństwa, czy gdzieś w rodzinie, czy właśnie szef, współmałżonek, partner, takie techniki stosuje wobec mnie, albo też drugiej, to jest jednocześnie, popatrz, jakie ty korzyści sam masz z tego, tak? Co w tobie, bo tutaj często też wchodzi energia seksualna, że ja mam uwagę takiej osoby, może w jakiś sposób sam gdzieś manipulujesz, tak? Zwłaszcza jak był taki rodzic, to może gdzieś na różnych etapach sam się nauczyłeś, nauczyłaś gdzieś prób manipulacji, mogą ci one w ogóle nie wychodzić, ale może być to bardzo subtelne, bo pamiętajcie, że często jest na tej drodze duchowej tak, że my spotykamy takiego manipulatora w wersji hard, a u nas jest to maleńkie, albo jest to w ogóle w innych przestrzeniach. Jest to bardzo, no może być na bardzo subtelnych poziomach gdzieś poszukiwania na przykład bezpieczeństwa, uwodzenia kogoś właśnie, bo szukam bezpieczeństwa, którego nie dostałem, nie dostałam w dzieciństwie, albo jakiegoś poczucia wartości i w naprawdę pokrętny sposób potrafimy wchodzić w takie relacje z manipulatorami właśnie z tego schematu przyzwyczajenia, tak, z dzieciństwa, albo jeszcze właśnie z jakichś innych doświadczeń naszych ziemskich z poprzednich wcieleń.
gdzie wypracowaliśmy sobie pewnie schematy, one jeszcze może są już takim wielkim echem. Porzucaliśmy to wielokrotnie, ale gdzieś jeszcze może jakaś subtelna energia tutaj jest i ważne, bo to też Jeszua o tym mówił, że jakby nie ma takiej różnicy w tych czynach, tak? Nie wejdziesz do królestwa, nawet jeżeli to będzie maleńkie. Nawet jeżeli to będzie subtelne, ale to jest. I teraz może ci jest dany taki manipulator, gdzieś, żeby samemu się przyjrzeć i skontaktować, okej, o tutaj na jakichś subtelnościach ja jeszcze coś takiego robię. I tu zawsze wobec siebie, wobec tej osoby jest potrzebna szczerość, nie wchodzenie absolutnie w te gry. Zakończenie tych gier. Nie wchodzimy, nie próbujemy przechytrzyć, po prostu to jest cierpliwość, mówienie prawdy, swojej prawdy i konsekwencja. Konsekwencja dla takiego człowieka. Naprawdę manipulatorzy mają swoje pięty achillesowe, potrafią być zbyt przekonani o swojej wspaniałości, sprycie i ta brawura ich często później prowadzi na manowce, tak? Także to nie jest tak, że jesteśmy zupełnie poddani, zupełnie bezsilni wobec takich ludzi. Absolutnie nie. Właśnie znając te manipulacje, obserwując je, idąc do czucia, uwrażliwiając się, patrząc, co mi mówi ciało przy takim człowieku i też obserwując, jak ten człowiek się zachowuje i nie wchodzenie w te gry, nie próbowanie przechytrzenia ich, tylko po prostu widzenie prawdy i mówienie prawdy i bycie przy swojej prawdzie, prędzej czy później naprawdę <laughs> nas wyzwoli z takich ludzi. Czasami po prostu wystarczy odejść, tak? Wystarczy podziękować takiej osobie. Także życzę Wam, byście potrafili rozpoznawać manipulacje manipulatorów, uwrażliwiali się na to i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.